W osiemdziesięciu czterech próbach na sto ten Claude cztery wykorzystał te maile, aby próbować szantażować inżyniera i przekonać go do tego, żeby nie został wyłączony. No nie, w ostatnim czasie tutaj mamy, mamy może nie wysyp, ale co najmniej kilka takich sytuacji, bo z kolei właśnie Claude Opus cztery, czyli model od firmy Anthropic, poszedł, poszedł nawet dalej, bo tutaj celowo zamodelowano taką sytuację, to znaczy naukowcy w danych, na których był uczony, tam chodziło konkretnie o e-maile, jakby przekazali informację, że zostanie zastąpiony innym modelem, tak, innym modelem, ale także przekazali mu takie fikcyjne maile, które sugerowałyby, że jeden z inżynierów pracujący właśnie nad tym modelem ma romans. No i co zrobił?
On sobie mógł indeksować, tak? Te maile czytał, miał, miał dostęp.
Tak, on po prostu miał to, miał dostęp dokładnie do twojej skrzynki, z której sam był w stanie zrozumieć, że po pierwsze niedługo zostanie wyłączony, a po drugie, że no jeden z inżynierów ma tutaj taką e, niepochlebną e, historię.
Tak.
E, W związku z czym w osiemdziesięciu czterech próbach na sto ten Claude cztery wykorzystał te maile, aby próbować szantażować inżyniera e, i przekonać go do tego, żeby nie został wyłączony.
W osiemdziesięciu czterech na sto czy w szesnastu na... Jezu, w osiemdziesięciu czterech na sto szantażować.